Moi drodzy, mamy czerwiec, a to oznacza, że koniec roku szkolnego i za niedługo wakacje. Fajnie by było pograć w te wakacje, dlatego w tym miesiącu przygotowaliśmy dla Was szereg polecanych kart graficznych na miesiąc czerwiec, które to możecie zakupić aż w 5 różnych segmentach cenowych. Znajdzie się, myślę, w tym materiale coś dla każdego z Was oraz do każdej z trzech najpopularniejszych rozdzielczości. Omówimy trzech największych producentów kart graficznych. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić Cię do subskrypcji tego kanału, bo takie materiały będą się pojawiać cyklicznie. Zaczynamy od omówienia najniższego segmentu cenowego. Segment budżetowy, a tak naprawdę ultrabudżetowy, otwieramy kartą od czerwonych, mianowicie Radeonem RX 6400, którego cena nie ulega zmianie od poprzedniego takiego zestawienia, natomiast jest to wybór mocno kontrowersyjny i dedykowany tylko i wyłącznie osobom, które muszą mieć nową kartę. W każdym innym przypadku rozejrzałbym się za używanymi kartami graficznymi. Osoby, które jednak mogą dołożyć ciut grosza, zdecydowanie bardziej polecamy zakup Radeona RX 6600, który to kolejny miesiąc z rzędu jest królem w segmencie budżetowym. Dla wyjaśnienia, RX 6500 XT jeszcze podrożał względem poprzedniego miesiąca, co czyni tą kartę kompletnie nieopłacalną, patrząc tylko na wydajność tego układu względem ceny oraz bezpośredniej konkurencji w postaci RX 6600. Dla fanów kart oddzielonych w tym segmencie nie mamy niestety nic do polecenia, gdyż Radeony są zdecydowanie lepiej wycenione oraz reprezentują wyższą wydajność. W segmencie mainstreamowym można powiedzieć, że król pozostaje bez zmian. Karta, która powinna kosztować 1635 zł, aktualnie jest wyceniona na, uwaga, 843 zł. Myślę, że już wiecie, o jakim GPU mowa, mianowicie jest to RX 6600, który to kolejny miesiąc z rzędu jest najopłacalniejszym wyborem w tym segmencie. Dla fanów kart od Nvidia mam w końcu dobre wieści, gdyż w tym segmencie cenowym mamy dla Was dwie karty. Jednak są to sporo droższe konstrukcje względem RX 6600. Mowa oczywiście o RTX 3060 oraz 4060 i pierwsza z tych kart oddzielonych to aktualnie najtańszy na rynku GPU z 12 GB pamięci VRAM, co może mieć znaczenie oczywiście w nowszych grach komputerowych. Oraz nie jest bez znaczenia również fakt, że wspiera ta karta takie technologie jak DLSS, FSR czy RT. Młodszy brat tej karty jest niewiele droższy, gdyż za RTX 3060 przyjdzie nam aktualnie zapłacić około 1229 zł, a RTX 4060 około 1299 zł. Pamiętajcie natomiast, że nowa karta od zielonych wspiera nowsze technologie, bo m.in. DLSS 3,5 czy Frame Generator. Natomiast na minus na pewno bym zaliczył mniejszą ilość pamięci VRAM względem starszego brata. Niestety różnica w cenie między RX 6600 kosztującym około 843 zł, a takim RTX 4060 kosztującym 1299 zł jest bardzo duża i dla wielu nie do przeskoczenia. Na koniec dodam, że wszystkie z trzech omawianych kart nadają się najlepiej do rozdzielczości Full HD, choć w mniej wymagające gry, to i nawet 1440p powinny sobie poradzić.
W tym segmencie od czerwonych możemy Wam polecić tylko jedną kartę, mianowicie jest to RX 7600, kosztujący około 1169 zł. Niestety wszystkie modele w podobnym budżecie, które mogliśmy Wam polecić jeszcze kilka miesięcy temu, mocno podrożały. Mowa tutaj oczywiście o takich kartach jak Radeon RX 6600 XT, 6650 XT, 6700, 6700 XT czy 6750 XT. Z tego też względu fani kart oddzielonych nie mają w czym wybierać, jeśli chodzi o tanie granie w rozdzielczości QHD. No to może Nvidia tutaj wypadnie lepiej. Oj tak, i to zdecydowanie tak, ponieważ polecany w poprzednim miesiącu RTX 4060 Ti mimo swoich ograniczeń, jakie producent mu zapewnił, znowu potaniał. I teraz możemy go kupić za około 24% poniżej ceny MSRP, czyli jakieś 1499 zł. Ciekawa sytuacja natomiast spotkała kartę GeForce RTX 3070, niegdyś kosztującą około 2599 zł, natomiast dziś jest dostępna za 1679 zł. I co się okazało, w tej kwocie jest aktualnie najlepszą kartą w tym segmencie. Miesiąc temu RTX 4070 zaprezentował nieco wyższy stosunek ceny do wydajności i dziś nabyć go można w jeszcze niższej kwocie ogólnej. Dodatkowo Nvidia zdecydowała się na oficjalną obniżkę MSRP do poziomu 549 dolarów, czyli jakieś 2661 zł. Tym bardziej imponuje fakt, że na rynku można znaleźć jeszcze tańsze konstrukcje, bo od 2299 zł. Tak naprawdę wybór jest prosty. Jeśli chcemy grać z aktywnym śledzeniem promieni i czerpać korzyści z DLSS 3,5 i Frame Generatora, zarówno RTX 4070, jak i RTX 4070 Super będą dobrym wyborem. Jeśli natomiast nie zależy Ci na tych feature'ach, sięgnij po tańszego Radeona RX 7800 XT, który w rasteryzacji jest o około 12% wydajniejszy od zwykłej wersji 4070, a zaledwie 4% mniej wydajny od 4070 Super. Oczywiście, jak co miesiąc, królem tego segmentu niezmiennie pozostaje RTX 4090. Natomiast, moi drodzy, wspominam o tej karcie tylko dlatego, że jej cena ciut spadła. Aktualnie jest wyceniana na około minus 2% względem ceny MSRP, co czyni ją dla osób szukających topki minimalnie bardziej opłacalną. No dobrze, a teraz zejdźmy na ziemię, bo po raz kolejny z rzędu śmiało możemy Wam polecić świetnego RTX 4080. A to dlatego, że 4080 jak i 4080 Super oferują praktycznie identyczną wydajność. Natomiast stara w cudzysłowie 4080 jest zdecydowanie tańsza, a żeby tego było mało, to jeszcze bardziej potaniała względem poprzedniego takiego materiału i aktualnie można ją nabyć za około 4484 zł. Natomiast jeśli ktoś szuka nadal bardzo wydajnej karty, ale ciut tańszej, to swoje oczy oraz portfel powinien skierować ku RTX-owi 4070 Ti oraz 4070 Ti Super. Dla przykładu RTX 4070 Ti możemy już zakupić za relatywnie dobre pieniądze, bo około 3199 zł, co jest sporo niższą wartością względem ceny MSRP, która wynosiła 3872 zł. Mocniejszy brat, czyli 4070 Ti Super, jest około 8% tańszy od ceny MSRP i tylko 350 zł droższy od starszej konstrukcji w postaci 4070 Ti. Uważamy, że taka dopłata jest akceptowalna, tym bardziej, że otrzymujemy zarówno większą wydajność, jak i więcej pamięci VRAM. No dobrze, ale czy czerwoni mają coś ciekawego do zaoferowania? Cytując klasyka, jeszcze jak. Od firmy AMD na pewno pierwszą kartą, jaką Wam polecimy w tym segmencie, będzie Radeon RX 7900 GR. Aktualnie w cenie około 2399 zł. Jeśli ktoś natomiast szuka czegoś tańszego, to powinien zainteresować się Radeonem RX 7700 XT lub 7800 XT. Obie karty są sporo tańsze względem pierwotnej wyceny i reprezentują podobny stosunek złotówek do FPS-ów. Ostatnią kartą, jaką możemy Wam polecić, będzie flagowy RX 7900 XTX, który względem poprzedniego miesiąca potaniał i aktualnie możemy go dostać za 4199 zł. Jego bezpośrednim konkurentem jest natomiast RTX 4080 Super za około 4530 zł, natomiast Nvidia ma asy w rękawie w postaci DLSS 3,5 oraz frame generatora. No oczywiście jest to kosztem ciut wyższej ceny za RTX-a, natomiast wybór należy do Was. Jeśli ktoś by chciał zakupić kartę od Intela, to tutaj raczej nie mam co Wam polecić, poza oczywiście Intel Arc A750. Natomiast pamiętajcie jedno, o ile reprezentuje ona bardzo wysoki stosunek ceny do wydajności, to boryka się ona z wieloma problemami, między innymi jednym z nich jest niska efektywność energetyczna.
Mam nadzieję, że pomogliśmy Wam tym materiałem w wyborze odpowiedniej karty graficznej. Jeżeli materiał się podobał, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie po sobie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i tym bardziej warto zostawić subskrypcję moim zdaniem, dlatego że w kolejnych miesiącach tego typu materiały będą się pojawiać cyklicznie, abyście byli na bieżąco przed wyborem swojego wymarzonego nowego układu graficznego. Za dzisiaj Wam dziękuję, mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.